Hakowanie rzeczywistości, Bogusław Duda. Pierwsza Matrix to iluzja, brutalne przebudzenie świadomości. Na początku jest szok, uświadomienie sobie, że to, co uważaliśmy za rzeczywistość, jest jedynie projekcją, iluzją wgranej narracji, stworzoną po to, by utrzymać nas w stanie snu. Matrix to nie tylko system kontroli politycznej czy ekonomicznej. To przede wszystkim duchowa pułapka, złożona z programów przekonań, emocji, ograniczeń, strachu i sztucznie wykreowanej tożsamości. Od dzieciństwa jesteśmy kodowani, by akceptować ten świat jako normalny, a każda próba jego kwestionowania kończy się wykluczeniem, stygmatyzacją lub cierpieniem. W duchu gnostyckim Matrix to świat stworzony przez demiurga, istotę imitującą źródło, ale odciętą od jego prawdziwego światła. Ten fałszywy Bóg tworzy system, który więzi duszę w cyklu reinkarnacji, cierpienia i nieświadomości. Matrix to jego manifestacja, archontyczna siatka percepcji, podtrzymywana przez nasze emocje, energię i uwagę. Iluzja staje się realna tylko wtedy, gdy przestajemy kwestionować, a zaczynamy wierzyć. Brutalne przebudzenie świadomości następuje w momencie, gdy zaczynasz widzieć pęknięcia w kodzie. Powtarzające się wzorce, nieprawdopodobne przypadki, zgrzyty między sercem a logiką, poczucie, że coś tu nie gra. Czujesz, że twoja dusza została wrzucona do obcego świata, który nie rezonuje z jej wewnętrzną prawdą. To moment, w którym zaczynasz się budzić, a z przebudzeniem przychodzi bunt, rozpacz, ale też potężna siła. Przebudzenie nie jest romantyczne. To często bolesny proces odklejania się od starych przekonań, toksycznych relacji, fałszywych narracji. Czujesz się jak wyrzutek, odrzucony przez system, niezrozumiany przez otoczenie, samotny w morzu śpiących jednostek. Ale to właśnie ten etap prowadzi cię do odkrycia, że jesteś czymś więcej niż człowiekiem w systemie. Jesteś świadomą istotą duchową, która została uwięziona w hologramie, by zasilać go swoją energią. Matrix manipuluje percepcją, tworząc fałszywy czas, fałszywą przestrzeń i fałszywą tożsamość. Wszczepiono ci imię, narodowość, płeć, obowiązki, oczekiwania. Nauczono cię, jak myśleć, w co wierzyć, co jest możliwe, a co nie. To wszystko kod.